Witam serdecznie, Michał Urgacz z strony gabinetu Uwolnienia od Bólu. Witam Was w pierwszym odcinku pytań i odpowiedzi dotyczących akupunktury dystalnej, akupunktury w metodzie równoważenia. Pytanie numer 1, które najczęściej trafia się w mailach przesyłanych do nas od pacjentów, w mailach przesyłanych do nas od fizjoterapeutów, którzy są zainteresowani tą metodą, to pytanie dotyczące bólu podczas takiego zabiegu. Czy ten zabieg akupunktury dystalnej jest bardziej bolesny dla pacjenta, czy mniej bolesny dla pacjenta w porównaniu do metody suchej igły i w porównaniu do akupunktury klasycznej, czyli akupunktury lokalnej. Otóż weźmy sobie prosty przykład. Jeżeli mamy przykładowo uszkodzony bark, jakąś dolegliwość, z którą pacjent przychodzi do naszego gabinetu, właśnie skumulowaną w obszarze barku. W metodzie suchej igły irytacja będzie następować tu. W metodzie suchej igły będzie pewnego rodzaju stymulacja, no, uszkadzanie, mikrouszkadzanie lokalne, wywoływanie również mikrostanu zapalnego, jakby nie było, i reakcji całej tej neurochemii, która będzie się wylewała z uszkodzonych komórek. Ona będzie tutaj powodowała leczenie. W akupunkturze tradycyjnej również będzie się to opierało na podobnej stymulacji. W akupunkturze dystalnej pacjent, który przychodzi z barkiem, z uszkodzonym barkiem do naszego gabinetu, będzie miał igiełki aplikowane tak naprawdę te same igły, które są wykorzystywane czy to przy suchej igle, czy przy akupunkturze klasycznej, ale dystalnie. Co to znaczy dystalnie? Jeżeli będzie to bark, mogą to być dwa nadgarstki lub dwa stawy skokowe. Aplikacja tych igieł 3 na każdy z tych stawów spokojnie wystarczy. Może się okazać również tak, że już po pierwszym stawie, który tutaj zaangażujemy do pracy, nastąpi pełne uwolnienie od bólu tego obszaru. Jaki jest plus tej metody? Igły nie są stymulowane, igły są aplikowane dystalnie, czyli z dala od miejsca dolegliwości pacjenta. Pacjent już od pierwszych sekund może próbować tym barkiem ruszać i patrzeć, jaka jest poprawa, czy to jest 90%, czy to jest 100% redukcji objawów bólowych. Jeżeli chodzi o siłę natomiast tych zabiegów, no, z mojej obserwacji i z obserwacji doktora Mahmuda jest ona na pewno silniejszą reakcją w organizmie pacjenta. I na pewno tutaj cała wydzielana neurochemia i cała ta reakcja, jeżeli chodzi o układ nerwowy, centralną jednostkę, centralny układ nerwowy, jak i obwodowy układ nerwowy, będzie nieco silniejsza. Tutaj efekty osiąga się w 15 sekund. Tutaj pacjent może już od pierwszych sekund reagować i patrzeć, co się będzie działo z jego barkiem. Więc samo to wydzielanie jest naprawdę silne i można tutaj przyrównać to do bardzo silnych leków przeciwbólowych. Co więcej, gdy już tego rozluźnienia dostaniemy i tego efektu przeciwbólowego dostaniemy, następuje tu silne rozszerzenie naczyń krwionośnych, którego nie spotkaliśmy niestety w przypadku akupunktury lokalnej i również suchej igły. Nie jest to aż tak silna reakcja.
Podsumowując, zabieg na pewno mniej bolesny w porównaniu do metod lokalnych i zabieg na pewno mocniejszy w porównaniu do metod lokalnych. Akupunktura dystalna będzie miała tutaj przewagę w szczególności w leczeniu bólu przewlekłego, w szczególności w leczeniu bólu związanego ze ścieżką proprioceptywną i w szczególności w bólu neuropatycznym. Dobrze, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie proszę w komentarzach, będziemy odpowiadać na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!